Dzień dobry, witam, tu Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Dzisiaj recenzja książki, <clears throat> którą dostałem w Katarze na konferencji autorstwa Omara Ashoura pod tytułem Jak walczy ISIS. Militarne, wojskowe taktyki w Iraku, Syrii, Libii, Egipcie. O tak pokażę. Książka, która ma 229 stron. Bardzo interesująco napisana. Omar Ashour, stosunkowo młody strateg z Kataru, bardzo sympatyczny, poznałem go osobiście. Doskonała książka, która opisuje, jak ISIS, która liczebnie była zawsze słabsza od regularnego wojska państwa, z którym walczyła, potrafiła wygrywać i zdobywać i utrzymywać kontrolę nad takimi miastami jak Mosul, Falludża, Ramadi i inne miasta na Bliskim Wschodzie w żyznym Księżycu. Jeżeli ktoś chce przeczytać dokładny opis tych walk, to znajdzie to w tej książce. Jeżeli chce znaleźć opis taktyki, to też znajdzie w książce. Sztuki operacyjnej też znajdzie w tej książce, opis geografii, jak ideologicznie podchodzili do wojny, taktyka lekkiej piechoty, jak to jest właśnie, że mniejsi mogą wygrywać i pobić armię iracką w Mosulu, która była wyposażona w czołgi, artylerię i miała bodajże dwie dywizje, tak, całe w okolicach Mosulu w Iraku. Także mało temat znany w Polsce, bo się mówiło tu ISIS, tam coś się działo, tymczasem ISIS potrafiło naprawdę przeprowadzać błyskotliwe akcje bojowe i się dostosowywać. Również w konfrontacji z wojskiem amerykańskim, czy w unikaniu uderzeń z powietrza. Tak, no właśnie jest tutaj dokładny opis walk o Mosul między rokiem 2014 a 2017, tak, i tak dalej, i tak dalej. Ale nie tylko. No jest, tak jak mówię, pierwszy rozdział jest o Iraku. Jest 6 rozdziałów. Drugi rozdział jest o Iraku, trzeci jest o Syrii, czwarty jest o Libii, piąty o walkach w Egipcie, a szósty jest opis dokładny, na czym polegały te przewagi, które pozwalały, żeby ISIS wygrywało. Tak? Od horyzontalnej eskalacji, zaskoczenia, po prostu unikalność taktyki, ale również jakie miało skutki strategiczne. Tabelki, dane, mnóstwo przypisów, mnóstwo literatury, to takiej nieznanej w Polsce, arabskiej też w dużej mierze, no anglosaskiej oczywiście. Bardzo książka bogata, merytorycznie. Serdecznie zapraszam. Jak walczy ISIS, Omar Ashour. Dziękuję pięknie, Jacek Bartosiak.